Dobra, słuchajcie. Są koperty, tak jak wcześniej powiedziałem. Dajemy wam dwie godziny od tego momentu. Mamy czas jedenasta pięćdziesiąt. Umówmy się do godziny czternastej. czternastej. Maksymalnie czternastej, dobrze? Dwie godziny dziesięć minut. Grupa pani Moniki pierwsza. Pani Moniki druga. Pani Moniki trzecia. No i zaczęliśmy Tiger Express. Troszeczkę nam kapie z nieba, ale to myślę, że chwilowo i za chwilę się przejaśni. E, dziesięć zadań, mega, mega moc jak zwykle. Jest wesoło, jest kolorowo, jest... E,
Jakie to zadania są?
jest... No czarno-biało miało być kolorowe, jest czarno-biało, no ale jest.
No dobra, a jakie to są zadania? Na przykład?
Najciekawsze? Znajdź zagrani-, nie, to jest wiele ciekawych.
Najciekawsze, no. No.
E, znajdź zagranicznego turystę i poproś, aby zareklamował obóz Tiger Camp w swoim języku. W swoim języku, czyli na przykład Tiger Camp, the best adventure with the best people.
Uuu.
O kurde, nieźle, co? Um, nagraj, jak trafiasz koleżankę, kolegę z innej grupy śnieżką z odległości minimum dziesięć metrów. <laughs> Jest w nawiasie bez headshotów, czyli strzału w głowę.
Dla emery- emerytów są jakieś punkty dodatkowe?
Znajdź chętne osoby. <laughs> Tak jest. Znajdź chętne osoby, które wraz z twoim zespołem z własnych sylwetek zrobią napis Tiger Camp. I tak dalej, i tak dalej. Takich zadań jest... A, to! Dowiedz się, ile by kosztował przejazd dla dużej karuzeli widokowej obok Krupówek dla całej grupy pięćdziesięciu osób i załatw piętnastoprocentową zniżkę.
<laughs>
A, to też będzie niezłe. Takich zadań jest dziesięć, do wyboru mają siedem najciekawszych według nich, które, które ogarną.
Dobra. Z racji tego, że jesteśmy na Krupówkach, będzie nam ciężko wszystkich nagrać, ale może kogoś gdzieś tam po drodze złapiemy, znajdziemy.
Tak, tak, tak.
O, tam już widzę, że z turystami jakieś zdjęcie chyba muszą zrobić. Tak, widzisz? Zobacz tutaj, Janek.
Ne, Tiger Camp je nejlepší, děvčiny jsou super a ať se vám udá.
Stačí, tak? Jak tam? Łatwe, trudne? Łatwe, trudne?
No takie w miarę łatwe.
W miarę łatwe, w miarę łatwe.
W miarę łatwe? To zobaczymy, jak wam pójdzie.
Dobrze, tutaj, słuchajcie, przypadkiem spotkaliśmy zwycięzców z poprzedniego sezonu. To ja. Co już macie?
Mamy tak, dziesiątkę, tak, jedynkę i miałoby być czwóreczka, tylko że...
Dziesiątkę macie? Ale
Ale gdzie to macie? Nagrane czy coś?
Tak.
Pokaż.
O, mamy tutaj zieloną kropeczką, nawet razy dwa bym powiedziała.
Co mamy, Aleksa? Mamy zrobione To pierwsze zdjęcie z osobą. Znajdź osobę żółtą Znaleźliśmy z zieloną.
Tak, tak, tak.
Mamy trzy.
Poproś jakąś osobę w tradycyjnym... Nie, nie, to się tego robimy, ale zrobiliśmy jeszcze czwórkę. Znajdź
Nie idą.
Tiger Camp musi być y, ułożony na to. Dobra. To mamy C. Mamy T. Mamy I. Ja G, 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 G. G, dobra.
<laughs> Dobra. T P jakieś kuślawe. <laughs>
Jakiegoś staram się jak mogę.
Czyli co to było? To, to był napis Tiger Camp, tak?
Tak.
Tak.
Dobra.
No i to jest właśnie ta karuzela, na której trzeba wynegocjować bilet grupowy ze zniżką dla pięćdziesięciu osób. Zobaczymy, komu się to uda.
Jej, mamy to! No. Tiger Camp!
Najlepsza przygoda.
Chodźcie, zatańczcie sobie, proszę.
Proszę, chodźcie! Teraz nagrywaj, teraz
Proszę, szybko, szybko, proszę. No dawaj, dawaj, dawaj. No, dawajcie! Pięknie! Tiger Camp!
Najlepsza przygoda.
No.
Tiger Camp, the best adventure with best people.
The best adventure with best people.
No?
No, you can.
Tiger Camp, the best adventure with best people.
Okay, thank you.
Bardzo przyzwoity. No, szybko róbcie.
But they can.
Okay, okay, so we need to just take a photo in your language. Uh, yeah.
No, Să ce părere ai tu despre campul lor.
To say that Tiger Camp is a good adventure with good people, and yeah.
You need it.
I mean, we need it.
Tiger Camp is the best camp ever.
Tiger Camp in the is the best camp ever. Thank you very much.
Wiem, wiem.
No i są kozaki z tyłu, dziewięć zadań. I teraz <laughs> brawo za dziewięć zadań. Ja zapomniałem dodać, że oczywiście są statuetki za tą konkurencję, tak.
Ale zweryfik- zweryfikujemy.
Ale, ale, ale nie będziemy oceniali ani ilości zadań, bardziej jakość tych zadań, tak? Czyli bierzemy pod uwagę ilość zadań siedem plus u młodszych dzieci pięć, no i jakość tych filmów, waszą, waszą kreatywność, współpracę z innymi ludźmi.
Tiger Camp is the best adventure.